Podziękować za przybycie na naszą już piątą konferencję związaną z naszą oceną działalności pana prezydenta Olsztyna Piotra Grzymowicza w związku z czerwcową sesją Rady Miasta i tym, co na tej sesji będzie się działo, a mianowicie debatą nad raportem o stanie miasta Olsztyna, połączonego z udzieleniem wotum zaufania prezydentowi, jak również absolutorium za wykonanie budżetu w roku 2019. W ciągu naszych konferencji przedstawialiśmy te kwestie, te problemy, które dotykają naszych mieszkańców, a o których w raporcie przeczytamy bardzo mało lub wręcz nie znajdziemy tych spraw w jego treści wcale. Dziś zajmiemy się dwoma istotnymi elementami, czy nawet trzema istotnymi elementami działania miasta i funkcjonowania naszych mieszkańców, mianowicie rodzina i polityka społeczna oraz zdrowie. Są ze mną radne Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości w Radzie Miasta, członkinie Komisji Rodziny oraz Zdrowia i Pomocy Społecznej, pani Edyta Markowicz oraz pani radna Zdzisława Tołwińska. Dlatego też, nie przedłużając, oddaję głos i mogę tylko zapewnić, że są to osoby, które doskonale znają te tematy z racji swojego członkostwa w wyżej wymienionych komisjach. Oddaję głos pani radnej Zdzisławie Tołwińskiej.
Dziękuję. Proszę Państwa, warto powiedzieć i należy nie zapominać o tym, że mimo trudnej sytuacji finansowej, jaka jest w mieście, Olsztynie, pan prezydent nie pozostaje sam, a podkreśla na każdym spotkaniu, że rząd nie daje nic i nic nie robi. A to, jak Państwo wiecie, jest nieprawdą i tą swoją nieporadnością właśnie ekonomiczną próbuje jakby usprawiedliwiać zmniejszenie dochodów związanych z decyzjami rządu Prawa i Sprawiedliwość. Proszę Państwa, gdyby nie dotacje rządowe w ramach sztandarowych programów i projektów pomocy społecznej, to osoby i rodziny, które niestety nie potrafiłyby sobie zapewnić tutaj i zaspokoić niezbędne potrzeby w swoim życiu i żyć w godnych warunkach, rodziny te popadałyby w coraz większe ubóstwo.
W systemie świadczeń pomocy społecznej wspierane są one poprzez programy i projekty finansowo i tutaj należy podkreślić, że do zadań własnych samorządu gminy należy właśnie w zakresie pomocy wspieranie tych osób. I są to programy między innymi, które rząd tutaj zaproponował i je tutaj realizuje. To jest Rodzina 500+, który program ten przyczynił się, proszę Państwa, do znacznej poprawy sytuacji materialnej rodzin. Otrzymuje je każda rodzina bez względu na kryterium dochodowe. Proszę Państwa, następnym programem jest Dobry Start. Jest to 300 zł dla osób, które rozpoczynają rok szkolny, dla uczniów. Świadczenie to przysługuje raz w roku i tu miasto Olsztyn, proszę Państwa, otrzymało kwotę rzędu powyżej 5 milionów złotych. Jest to ważna tutaj suma wspierająca. Proszę Państwa, następnym programem i projektem jest Karta Dużej Rodziny. Jak wiemy, jest to system zniżek i dodatkowych uprawnień dla rodziny 3+. I w Olsztynie wydano w 2019 roku około 3000 takich kart, które są wydawane raz na 2 lata. Jest jeszcze, proszę Państwa, Emerytura Plus, która jednorazowe świadczenie, które wspierało emerytów, rencistów, jak i program Mama 4+. I proszę Państwa, nie wolno nam zapominać również o bardzo ważnym programie wieloletnim Senior Plus. Celem tego programu było aktywne uczestnictwo w życiu społecznym seniorów. Na terenie miasta Olsztyna funkcjonują 3 instytucje Senior Plus, w którym łącznie oferują 150 miejsc dla seniorów. To są 2 dzienne domy pomocy, domy Seniora Plus, Laurentius oraz Mentor. Łącznie jest tam 120 miejsc. I jeden klub Seniora Plus, klub tańca sportowego, w którym jest 30 miejsc. W ramach tego wieloletniego programu Plus w 2020 roku miasto otrzymało dotację na bieżącą działalność tych domów Seniorów Plus w łącznej kwocie 345 tysięcy złotych.
Należy nadmienić, i to, proszę Państwa, jest bardzo ważne, że miasto liczy 163, jak się nie mylę, tysiące osób, mieszkańców. Proszę Państwa, proszę sobie wyobrazić, że na terenie małej gminy, przykład Rybno, gdzie jest powyżej 3000 osób, mieszkańców, są takie domy pomocy społecznej seniora 2, a kluby seniora 3. I jeszcze jedno tutaj dodam, nie wiem, czy Państwo zwróciliście na to uwagę, że miasto chciało przestać finansować jeden z dziennych domów Seniora Plus, ale po naszej interwencji i osób, które uczestniczą w zajęciach tegoż domu, odstąpiono od tego zamiaru. To był Laurentius. Proszę Państwa, czytając raport o stanie miasta, nie trudno jest zauważyć depopulację, która postępuje na naszych oczach, czy tego chcemy, czy nie. Skutki dla miasta Olsztyna mogą być bardzo uciążliwe. I trzeba sobie powiedzieć, że nie tylko jest problem emigracja młodych, ale również starzejącego się społeczeństwa. Dlatego takich dziennych domów seniora plus powinno być o wiele więcej. Proszę Państwa, i tutaj chcę również zaznaczyć, że o młodych również należy myśleć. Myśleć perspektywicznie, ponieważ mieszkań komunalnych nie ma, a jak są, to są znikome ilości. Jeśli chodzi o pracę, również tej pracy nie ma, nie jest ona zabezpieczona. Olsztyn nie bierze udziału w rządowych programie Mieszkania Plus, tak jak inne miasta w Polsce. Proszę Państwa, szkoda, bo byłaby to szansa dla młodych ludzi w nabyciu pierwszego lokalu. Niestety normą jest brak planu zagospodarowania przestrzennego lub planu niezgodnego z aktualnymi potrzebami mieszkańców Olsztyna. Buduje się dużo, jak Państwo widzicie, jest bardzo duże zapotrzebowanie, ale tego typu mieszkań, o których wcześniej wspomniałam, niestety nie ma. Należy również tutaj zwrócić uwagę na to, że osoby młode w Olsztynie Nie mają mieszkań, nie mają pracy, więc głównym takim priorytetem miasta Olsztyna powinno być przyciąganie potencjalnych inwestorów, którzy daliby pracę za godziwą zapłatę, jak i również, proszę Państwa, byłyby odprowadzane podatki do miasta Olsztyna z korzyścią dla miasta. I tutaj poproszę panią Markiewicz.
Do tych wszystkich programów, które tutaj koleżanka wymieniła, chciałabym też powiedzieć o jeszcze jednym programie. Jest to program pod tytułem Centra Opiekuńczo-Mieszkalne i on jest realizowany w ramach Solidarnościowego Funduszu Wsparcia Osób Niepełnosprawnych. Szanowni Państwo, w 2019 roku, bo ten program dopiero ruszył i można było składać wnioski do końca sierpnia 2019 tego roku. Miasto Olsztyn w ogóle było 50 milionów na to przeznaczonych. Jest to program, którego celem jest zapewnienie możliwości zamieszkania w formie pobytu dziennego albo całodobowego dla osób niepełnosprawnych. I tutaj miasto Olsztyn nie napisało takiego projektu, taki projekt się nie pojawił. Jest to projekt adresowany tylko do gmin i powiatów, więc jak gdyby one mogą w tych środkach, o te środki zabiegać. 100% dofinansowania miasto również nie zrobiło nic, a tyle się mówi o osobach niepełnosprawnych, o braku jak gdyby wsparcia i tak dalej. Także to jest też bardzo ważna rzecz. Szanowni Państwo, jeśli chodzi o żłobki, bo ten problem jest bardzo wielki w tym roku, ale się odniosę do poprzedniego roku. W raporcie mamy, że mamy 30 żłobków w Olsztynie, ale 4 tylko żłobki są to żłobki gminne, 26 żłobków jest niepublicznych, są to 3 kluby malucha, w tym dodatkowo jeszcze wiadomo, że mamy opiekunów dziennych. Szanowni Państwo, 1292 dzieci, a do września 2019 roku w naszych żłobkach miejskich było tylko 308 miejsc. Co prawda gmina od września otworzyła w 2019 roku kolejne 40 miejsc w ramach środków z FS-u, ale to też do końca nas nie cieszy, znaczy cieszy nas, ale oczywiście nie powala, dlatego że to jest bardzo znikoma ilość miejsc na te nasze potrzeby miasta i które się będą jak gdyby no, stają się, że tak powiem, cały czas aktualne. Szanowni Państwo, i a propos właśnie tych miejsc w żłobkach, chcę powiedzieć o programie rządowym Maluch Plus. Wiemy o tym wszyscy, że on zakłada dofinansowanie na tworzenie i funkcjonowanie miejsc opieki nad dziećmi w wieku od do 3 lat. Tam były 4 moduły, były moduły dla jednostek samorządu terytorialnego, tak jak zarówno dla osób fizycznych. Natomiast W 2019 roku na terenie miasta Olsztyna powstały dwa żłobki, oczywiście dwa żłobki prywatne na 40 miejsc. Ja pytałam się na komisji rodziny, dlaczego miasto nie korzysta z tych programów. No więc odpowiedź miałam taką, że z jednej strony gmina tłumaczy, że nie ma warunków lokalowych, choć planowali powstanie żłobka u zbiegu ulic Antonowicza i Bukowskiego. Takie plany, projekty budowlane powstały, no za które znowu zapłacono duże pieniądze, a takiego żłobka nie ma. Brak funduszy, tradycyjna odpowiedź, brak funduszy albo skomplikowane warunki procedury przy rozliczaniu. Dofinansowaniem na bieżące funkcjonowanie żłobków, miejsc w żłobkach zostało objętych 457 miejsc w 22 placówkach, na które przyznano dofinansowanie. Ale trzeba powiedzieć, że było to 8 żłobków prywatnych, kluby dziecięce 65 miejsc, prywatne żłobki 305 miejsc i 6 instytucji opieki dziennej, żłobki gminne na 383 miejsca, no powiedzmy 348 miejsc, powiedzmy sobie na 308 miejsc, bo tamte jeszcze funkcjonują z tamtego SFS-u. Miasto wnioskowało tylko dotacje na 23 miejsca, także no są to naprawdę bardzo małe pieniądze. Wiem, że można byłoby się starać o większe środki z tego tytułu, szczególnie o budowę nowych żłobków. Pan prezydent mówi się, że nie mamy miejsca. Ja cały czas podkreślam i to podkreślałam na Komisji Edukacji. Mamy Olsztyńskie Centrum Edukacji Nauczycieli, którego merytoryczności w ogóle nie podważam i merytoryczności osób tam pracujących, natomiast uważam, że zasadność jego powołania, zasadność jego pracy nie jest nam koniecznie potrzebna. Zyskujemy bardzo duże piętro obecnie funkcjonującej szkole 12, bo tam się tak mieści. Szkołę można przenieść wyżej, żłobek przenieść w dolnych partiach, zbudować żłobek, tym bardziej, że w tamtych rejonach tych żłobków brakuje. Myślę, że dla chcącego nie ma nic trudnego, tylko trzeba po prostu chcieć. Myślę, że głównym tutaj sprawcą, winowajcą jest niestety pan Piotr Grzymowicz, który bardzo sztywno podchodzi do rozwoju naszego miasta i nie ściąga właśnie tutaj rodzin, nie oferuje im atrakcyjnych warunków do rozwoju, z czego odchodzą do innych gmin. No miasto się starzeje i na to właśnie też trzeba bardzo mocno zwrócić uwagę. A ostatnią rzeczą, taką ciekawostką, którą tak naprawdę dzisiaj wyłapałam, czytając po raz kolejny raport. Szanowni Państwo, bardzo szumnie jest napisane, w ramach działań, bo ja to przeczytam, w ramach działań prorodzinnych gmina promuje i wzmacnia wizerunek olsztyńskich rodzin, fundując wyprawki dla nowonarodzonych mieszkańców Olsztyna. Jest tam wymienione, że zakupiono 700 wyprawek dla niemowląt. No, brzmi to bardzo dumnie, ale jeśli spojrzymy na kwotę, która na te wyprawki wydano, jest to kwota 20 tysięcy, a tu jest rachunek matematyczny prosty. Czyli koszt jednej wyprawki wynosi 28,50. I teraz moje pytanie jest takie.
Czy rzeczywiście jest się czym chwalić, żebyśmy na dziecko, ratując, promując wizerunek olsztyńskich rodzin, wydawali 28,50, nawet pieluchy jednorazowe tyle nie kosztują. Czy jest to pomyłka w raporcie? A skoro jest to pomyłka, zresztą już druga wyłapana przeze mnie, to ile takich pomyłek może być w takim dokumencie? Ja na ten moment bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Nasze spojrzenie na istotne, naszym zdaniem węzłowe kwestie w zakresie zdrowia i jego problemów w naszym mieście przedstawi jeszcze pani radna Zdzisława Tołwińska.
Proszę Państwa, nie tylko należy zwracać uwagę na pomoc społeczną, ale również na opiekę zdrowotną. I tutaj należy podkreślić, że szpital miejski jest i powinien być dla mieszkańców Olsztyna, który udziela świadczenia właśnie zdrowotne. Najważniejszym zadaniem jest jego leczenie pacjentów, a oprócz tego zajmowanie się opieką zdrowotną, czyli inaczej mówiąc profilaktyką. Brak profilaktyki w zakresie promocji zachowań prozdrowotnych może prowadzić społeczeństwo do wielu chorób. Brak promocji regionalnej zbiorowej zdrowej żywności, proszę Państwa. Organizowanie targów żywnościowych przez miasto. Brak działań miasta w porozumieniu z Narodowym Funduszem Zdrowia w celu wczesnego wykrywania chorób nowotworowych. W zakresie profilaktyki i promocji proszę na to zwrócić uwagę, że miasto w tym roku nie dało żadnego dofinansowania, nie przeznaczyło żadnych środków. Zadania te realizowane były przez organizacje pozarządowe. W roku 2019 kwota ta wynosiła około 52 tysięcy złotych. To też, jak sobie zadamy pytanie, na tyle mieszkańców promocja nie najlepsza była. Proszę Państwa, nie trudno zauważyć jest również brak skoordynowanego działania przychodni przy ulicy Dworcowej Szpitala Miejskiego ze Szpitalem Miejskim. Potrzebna jest tutaj ścisła współpraca tych dwóch podmiotów, bo tu chodzi przecież o dobro wszystkich mieszkańców Olsztyna. Potencjał przychodni przy ulicy Dworcowej jest bardzo duży, ale nie jest w pełni wykorzystany przez Wydział Zdrowia Urzędu Miasta.
I nie bierze tutaj udziału w leczniczej opiece medycznej, czyli lekarz rodzinny, przychodnia przy ulicy Dworcowej, szpital, Narodowy Fundusz Zdrowia. Brak jest tej koordynacji. A być może właśnie ta dobra koordynacja skróciłaby kolejki do specjalistów, co jest zmorą wszystkich mieszkańców. Proszę Państwa, pogarszająca się sytuacja kadrowa w szpitalu miejskim. Odejście ze szpitala wielu doświadczonych lekarzy, w tym specjalistów chirurgów, wielu lekarzy anestezjologów. Jest to problem. Jest to wynik braku stanowczej decyzji władz miasta co do sytuacji przyszłościowej szpitala oraz jego statusu. Należy raz na zawsze przeciąć różnego rodzaju spekulacje o rzekomym przekazaniu szpitala uniwersytetowi. Podkopuje to, co by nie mówić, stabilność szpitala, a wśród nich powoduje wśród pracowników niepewność i różnego rodzaju frustracje. Ma to wpływ oczywiście na poziom opieki. Prawo i Sprawiedliwość uważało zawsze, że szpital miejski powinien zostać w dyspozycji miasta, bo jedynie miasto zapewnia jego właściwe przeznaczenie, czyli opiekę medyczną dla naszego tutaj mieszkańca. W związku z tym jest potrzeba dofinansowania do szpitala w sprzęt medyczny, proszę Państwa, aby poziom był jeszcze wyższy niż jest. Zależy to przede wszystkim od kadry. Kadrę mamy wysoko wykształconą, fachową, stabilną, więc wystarczy tylko doinwestować w sprzęt. Z analizy i wyliczeń naszych wynika, że roczne dofinansowanie szpitala w sprzęt rzędu 3 milionów zapewniłoby mu funkcjonowanie na wysokim poziomie. Mieszkańcy Olsztyna potrzebują swojego szpitala dla swojego bezpieczeństwa zdrowotnego. Prawo i Sprawiedliwość nigdy nie przyczyni się do pozbawienia olsztynian szpitala miejskiego. Dziękuję.
Szanowni Państwo, z przedstawionych tutaj uwag widać wprost, jak duża pomoc dla mieszkańców Olsztyna płynie ze strony rządu Prawa i Sprawiedliwości właśnie z wymienionych na tablicy programów, które są naszymi sztandarowymi pomysłami, z którymi szliśmy do wyborów w 2015 roku i które są konsekwentnie przez rząd Prawa i Sprawiedliwości realizowane. Pan prezydent Piotr Grzymowicz praktycznie na każdej sesji, przy każdej nadarzającej się okazji narzeka na rząd, że po pierwsze obciąża samorządy kolejnymi zadaniami, a zatem nie idą realne środki, dotacje na realizację tychże zadań, a już krytyka pana prezydenta wobec strony rządowej wzrosła po jego decyzji o obniżce stawek podatku dochodowego od osób fizycznych oraz zwolnieniu osób młodych wkraczających na rynek pracy w ogóle od podatku PIT. Pan prezydent chyba zapomina, że delegacja zadań samorządom odbywała się zawsze, a już eskalacja tego typu delegacji nastąpiła za rządów Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego w latach 2011-2015, ale obok delegacji tych zadań nie szły żadne pieniądze dla mieszkańców, a samorząd to przede wszystkim mieszkańcy. I jeżeli olsztynianin, tak jak każdy inny mieszkaniec Polski, może teraz korzystać z takich programów jak Rodzina 500+, jak Maluch Plus i inne programy, projekty właśnie rządu Prawa i Sprawiedliwości, to samorząd tylko na tym może korzystać, bo jeszcze raz podkreślę, samorząd to mieszkańcy, a nie włodarze, którzy niestety, tak jak prezydent naszego miasta, wpisuje się w narrację totalnej opozycji, co jeszcze pan prezydent Piotr Grzymowicz dziś swoim udziałem na wiecu poparcia kandydata Koalicji Obywatelskiej Rafała Trzaskowskiego tylko to potwierdza, że w tę narrację się wpisuje i urasta do rangi lidera totalnej opozycji w naszym mieście. Szanowni Państwo, podsumowując cykl naszych konferencji, naszych uwag, które skierowaliśmy wobec raportu o stanie naszego miasta przedstawionego przez pana prezydenta, zgodnie z tym, do czego zobowiązuje organy wykonawcze samorządów, wymogi ustawowe wprowadzone przez większość sejmową. Ten raport miał być emanacją, jedną z form realizacji funkcji kontrolnej organu stanowiąco-kontrolnego gminy, o której to funkcji, o tych kompetencjach kontrolnych często w samorządach się zapomina. Rady wobec stabilnej większości często nie kontrolują należycie organu wykonawczego, bo tak jak w przypadku naszej rady Większość składu tworzy koalicję, która organ wykonawczy wspiera. My jako Klub Radnych Prawa i Sprawiedliwości przedstawiliśmy na tych konferencjach właśnie te kwestie, których w tym raporcie nie ma lub które są w sposób zdawkowy jedynie potraktowane i to, że tylko przypomnę, to były kwestie ze sfery funkcjonowania naszego miasta, takie jak budżet, inwestycje, stymulowanie przedsiębiorczości, promocja i kultura, a także gospodarka komunalna, transport publiczny, ochrona środowiska oraz edukacja, sport i rekreacja, a dzisiaj rodzina, zdrowie i polityka socjalna. Przypomnę tylko, że zgodnie z uchwałą numer 15/254/19 Rady Miasta Olsztyna z dnia 27 listopada 2019 roku raport jest sporządzany przez prezydenta Olsztyna i przedstawiany Radzie Miasta odpowiednio wcześniej. My jako klub, tylko przypomnę, w listopadzie zgłaszaliśmy szereg poprawek do projektu tej uchwały, które to poprawki miały spowodować odpowiednie potraktowanie tego raportu jako konieczny do wyrobienia sobie prawdziwego zdania na temat rzeczywistej sytuacji naszego miasta. Te poprawki oczywiście głosami koalicji zarządzającej nie zostały przyjęte. Dlatego też później zgłosiliśmy zdanie odrębne do tego głosowania, bo Klub Radnych Prawa i Sprawiedliwości jest oczywiście za sporządzaniem raportu o stanie miasta, ale niestety nie w tym kształcie, jaki przewiduje ta uchwała. Ta uchwała traktuje te kwestie bardzo ogólnikowo, dlatego też pan prezydent przedstawił nam raport w takim kształcie, z jakim mamy właśnie do czynienia. W naszej ocenie jest to raport niekompletny, niepełny i nie przedstawiający rzeczywistej sytuacji naszego miasta. A przypomnę tylko, zgodnie z paragrafem 17 tejże uchwały, prezydent Olsztyna w raporcie zobowiązany jest uwzględnić również inne informacje, w szczególności niezbędne do uzyskania obrazu ogólnej sytuacji gminy Olsztyn, przedstawić dane o ważnych aspektach funkcjonowania gminy, a także uwzględnić trendy i kierunki jej rozwoju. Takie sformułowania pozostawiają dużą swobodę i wielu kwestii trudnych dla organu wykonawczego, dla ratusza, jest po prostu pominięte i mamy do czynienia z takim dokumentem właśnie, z jakim mamy. Szanowni Państwo, podsumowując, staraliśmy się wskazać kwestie trudne, kwestie, które dotykają mieszkańców naszego miasta oraz takie, które mają realny wpływ na funkcjonowanie w Olsztynie. To są te sprawy, które w naszej ocenie powodują tą już Można powiedzieć, depopulację naszego miasta, bo w ciągu kilku lat liczba mieszkańców Olsztyna zmalała o 7 tysięcy osób. Chcielibyśmy, żeby te kwestie zostały najpierw wyartykułowane. Powinniśmy jako Rada wspólnie z prezydentem o nich dyskutować i zająć się w sposób realny, tak żeby w naszym mieście po prostu ludziom chciało się żyć, mieszkać, pracować, żeby mogli tutaj realizować swoje potrzeby socjalne w zakresie kultury i tak dalej. Po prostu, żeby miasto Olsztyn przyciągało ludzi, szczególnie młodych, żeby tu chcieli się osiedlać i pracować. Niestety widzimy małe zaangażowanie władz w to dzieło. Stąd też te zjawiska, o których wspomniałem, odpływu ludzi młodych i w ten sposób nasze miasto, mówiąc krótko, po prostu się starzeje. Miasto mogłoby w tych sprawach, o których mówiliśmy przez szereg konferencji, po prostu funkcjonować lepiej, tak by mieszkańcom żyło się tu dobrze, a też powodowało to, że nowe osoby będą chciały się tu osiedlać. Dziękujemy bardzo i więcej oczywiście na sesji w najbliższą środę, 24 czerwca. Tam będziemy też debatować na stanie raportu i nad stanem naszych finansów w trakcie debaty absolutoryjnej. Dziękuję bardzo. Czy macie Państwo jakieś pytania?
Dziękuję.